Cześć, witam Cię na kanale W tu i teraz. Ja jestem Kuba. Pokażę Ci dzisiaj ćwiczenie udrażniające zatoki. Skup się teraz na oddechu, oddychaj przez nos, wdech i wydech przez nos, swobodny oddech, oddech płynie sam. Ćwiczenie polega na tym, że na 20 powtórzeń zatykamy nos po wydechu, czyli swobodny wdech i wydech. Ty masz usta zamknięte i nos, a ja będę tłumaczył. Poruszamy głową w dół i w górę 20 razy. 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. I oddychamy swobodnie. I robimy takich rund jeszcze 4. Między rundami jest 30 sekund około przerwy, czyli 5 swobodnych oddechów. Robisz. Wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Zatykamy nos i poruszamy głową. Oczy mogą być zamknięte. 3, 2, 1. Skupiasz się na oddechu, oczy mogą być zamknięte. Po takim wstrzymaniu powietrza jest taka chęć pobrania dużej ilości powietrza, ale starasz się tego nie robić. Uspokajasz oddech, spokojny wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech i trzecia runda. I poruszamy dół i góra. 5, 4, 3, 2, 1 i swobodnie oddychamy. Ostatni wdech i wydech i czwarta runda. Na wydechu zatykasz nos i poruszasz głową 20 razy.
3, 2, 1. Czuć, jak pięknie organizm się dotlenia. Zatoki są coraz bardziej drożne. Zwróć uwagę na początku ćwiczenia, jak wyglądały Twoje zatoki, jak wyglądają teraz. 5 oddechów, przerwy między seriami i ostatnia seria, ostatni wdech i wydech. Zatykasz nos i liczysz. 3, 4, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i swobodnie oddychasz. Zaobserwuj swój oddech, jak on teraz wygląda, jak się czujesz, jak udrożniły się zatoki. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę. Jeśli materiał wniósł jakąś wartość, to zapraszam do subskrypcji, jeśli chcesz być na bieżąco, i do zobaczenia w następnym filmie.